Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc strudzonemu krzepiącym słowem. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest ten, który mnie uniewinni. Kto się odważy toczyć spór ze mną? Wystąpmy razem. Kto jest moim oskarżycielem? Niech się zbliży do mnie. Oto Pan Bóg mnie wspomaga. Któż mnie potępi? To jest pierwsze czytanie z dnia i ono w stu procentach wypełnia się w Panu Jezusie. Ale także ono, to słowo, ma się wypełnić w każdym, kto jest uczniem Pana Jezusa. Nie możemy zapomnieć o słuchaniu prawa, o słuchaniu Pana. Bo jeśli zapomnisz o tym, to wszystko, co do tej pory było zbudowane, co jest zbudowane, ulegnie ruinie, a ty stracisz cel w życiu. Stracisz rozsądek, światło. Staniesz się jak Judasz, który w dzisiejszej Ewangelii zachowuje się no niezrozumiale. Jak można tak postąpić? Ludzie świata nawet tak nie postępują jak on. No posłuchajmy, co on zrobił. Jeden z dwunastu imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. Dlaczego nie chciał żadnej y, ceny podać? Dlaczego nie, nie powiedział, wydam wam go pod jednym warunkiem, że na przykład dacie mi jakiś urząd, bo ja muszę z czegoś żyć, muszę o sobie pomyśleć. On w ogóle o sobie nie myśli, tylko zachowuje się jak kretyn. Dlaczego on tak robi? A oni wyznaczyli mu trzydzieści srebrników, odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. On się sprzedał. On nie sprzedał Jezusa, on siebie sprzedał.
Za kwotę, która starczyła, starczyłaby mu na miesiąc czasu, może trochę dłużej, trochę więcej. Wiecie, że to wydarzenie miało miejsce zaraz po tym, jak Judasz oburzył się i uczniowie inni też na to, że Maria wylała ten olejek nardowy na stopy Jezusa. Po tym Judasz poszedł do arcykapłanów. Zazdrość? Coś w nim pękło? Koniec? Już nie chcę być z tym człowiekiem? Trzy lata za nim chodzę i co? I nic? Jejku, jakie to jest szalone, nie? I dalsze jego działanie też jest dziwne. Po tym, jak Jezusa skazano, to on się opamiętał, pisze Mateusz. Opamiętał się dopiero po tym, jak Jezusa skazano. I przyszedł do arcykapłanów i oddał im te pieniądze. No i co z tego? Jak nie wrócił do Jezusa, tylko poszedł i sam sobie y, y, wyrok, y, sam się skarcił. Sam sobie, sam się ukarał. To jest to niedobre. List do Rzymian mówi, żebyśmy się sami nie karali, żebyśmy to Bogu oddali. Judaszu, co ci się stało? No ale stanie się to te, też z nami, jeśli my przestaniemy słuchać Pana. Bo słuchanie Pana zmienia nas. Zmienia nas w takim stopniu, że upodabniamy się do Niego i możemy innym pomóc. On nam pomaga, a my możemy pójść i innym pomóc. Ale jak przestajemy Go słuchać, to krzywdzimy jedni drugich. I to jest strasznie niezrozumiałe. Potem po grzechu człowiek patrzy na to, co zrobił, mówi, jak ja byłem głupi, czemu ja to zrobiłem? No właśnie, bo grzech w ogóle nie ma w sobie żadnej mądrości. To jest idiotyzm grzeszyć. To, co czytamy w księdze Izajasza w pięćdziesiątym rozdziale, w czwartym wersecie, to jest to, jest, to jest to, co dzisiaj yy, przydałoby się każdemu. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. A my mamy dzisiaj tak wielkie problemy z hejtem. Ludzie nie radzą sobie z, z hejtem. Z powodu jak, jak, czyjejś opinii potrafią no, zachować się jak Judasz, który nie poradził sobie z tą stratą.
Według niego to była strata. Nie przyjął tego, co Jezus powiedział. Zostaw ją, dobry uczynek uczyniła. On sobie z tym nie poradził. I dlatego to doprowadziło go też do, do zdrady. Oczywiście to, że był złodziejem, też go doprowadziło do zdrady, bo miał wielki problem, z którym nie wyszedł do Jezusa. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie, nie doznam. Pan jest blisko mnie, Pan mnie wspomaga, mówi, mówi sługa Boży. Jezus jest tym sługą. Pan jest ze mną, On mnie uniewinni. Nie muszę się niczego bać. Oczywiście będzie doświadczał trwogi, ale yy, nie, nie zejdzie z, z tej obranej drogi. Chociaż trwoga będzie wielka, to on pozostanie na drodze, którą wyznaczył mu Pan, jego Ojciec. I dobrze, żebyśmy my też nie, nie stracili celu w życiu. Bo jak stracisz cel w życiu, to zachowasz się jak Judasz. To będzie strasznie głupie. Tak jak mąż odchodzi od żony, do czego? Do nowej kochanki? Bo co, bo ona ładna jest, młoda, tak? I co z tego, że jest ładna, młoda? Przecież i tak się zestarzeje. Skoro zakręciła się przy tobie, to znaczy, że jest głupia. Skoro mm, odciągnęła cię od żony, to znaczy, że jest głupia, że sama nie wie, czego chce. Bo tak się mądre kobiety nie, nie zachowują. Oprócz piękności jest jeszcze ważna cnota mądrości. Mądrość, roztropność, sprawiedliwość to jest w cenie. A to wszystko jest dla nas obietnicą Bożą, ale wtedy, kiedy usiądziemy rano i będziemy Go słuchać. Jego słuchać. Chociaż to nie jest łatwe, nie jest proste. Ale słuchajmy Pana. Pan nas zmieni. Pan nas y, przygotuje na te trudne sytuacje życiowe. Pan nas będzie wspomagał i uniewinni nas wtedy, kiedy inni nas będą oskarżać. Wierzysz w to? Jeśli w to nie wierzysz, to stajesz po stronie Judasza, który stracił cel w życiu i dlatego się tak zachował.
Zazdrość też prowadzi do takich zachowań. No i oczywiście wielu ludzi później poszłoby do psychologa. Psychologu ratuj, bo ja nie umiem się zachować, nie wiem, nie wiem, co mam w życiu robić, nie, zna, nie, nie wiem, jaki jest mój cel. I psycholog cię tak będzie ustawiał, będzie ci pomagał, zamiast przyjść do Jezusa i posłuchać Jego słów. Jezus też jest psychologiem. Jezus jest wszystkim. Jezus jest Panem, Bogiem, jest przyjacielem, jest naszym odkupicielem, zbawcą. Ja wolę iść do Jezusa. Niech Jezus mnie leczy. Niech Słowo Boże mnie leczy. Często ludzie nie wiedzą, jak się zachować, bo nie znają treści Słowa Bożego. Jakby znali Słowo, jakby to Słowo było w ich pamięci, to naprawdę potrafiliby się zachować w każdej sytuacji. W każdej sytuacji. Bo Biblia nas przygotowuje właśnie do tego, żebyśmy się potrafili zachować jak Syn Boży. On się zachował w każdej sytuacji. On przeszedł wszystkie sytuacje, wszystko to, co my. I w każdej takiej sytuacji zwyciężył. Nie, nie zszedł na złą drogę, tylko wytrwał na dobrej drodze. Chlubimy się także z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość, wytrwałość wypróbowaną cnotę, wypróbowana cnota zaś nadzieję, a nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. To na koniec taki cytat z listu do Rzymian, piąty rozdział. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.